Motyw Mazurka Dąbrowskiego pojawia się w Panu Tadeuszu Adama Mickiewicza w trzech miejscach. Najpierw po słynnej inwokacji, w pierwszych wersach Księgi i Gospodarstwo. Tadeusz właśnie wraca do domu na wakacje i, wchodząc do rodzinnego dworku w Soplicowie, ogląda znajome wnętrza, a wśród rozmaitych sprzętów i obrazów także, nawet stary stojący zegar kurantowy w drewnianej szafie poznał u wnijścia alkowy i z dziecinną radością pociągnął za sznurek, by stary Dąbrowskiego posłyszeć mazurek. Drugi raz nawiązanie do pieśni pojawia się w Księdze czwartej Dyplomatyka i łowy. Ksiądz Robak przemawia i częstuje tabaką, a zgromadzeni, szlachta i chłopi, w euforii, krzyknęli Dąbrowskiego. Wszystko razem wrzało, wszystko się uścisnęło, chłop z tatarskim hrabią, Mitra z Krzyżem, Poraje z Gryfem i Korabią. Aż wreszcie na zakończenie, w Księdze dwunastym, Kochajmy się, kiedy odbywa się koncert Jankiela, muzyk wplata do swego utworu motyw z legionowej pieśni. Co więcej, świadkiem koncertu jest sam generał, marsz triumfalny, jeszcze Polska nie zginęła. Marsz Dąbrowski do Polski. I wszyscy klasnęli, i wszyscy, marsz Dąbrowski, chórem okrzyknęli. Muzyk, jakby sam swojej dziwił się piosence, upuścił drążki z palców, podniósł w górę ręce. Nawias zamykający. Aż gdy na Dąbrowskiego starzec oczy zwrócił, zakrył rękami, spod rąk łez potok się rzucił. Generale, rzekł, ciebie długo Litwa nasza czekała, długo, jak my Żydzi Mesjasza. W świetle cytatów z Pana Tadeusza wygląda więc na to, że na Litwie T Z N dawnej części Rzeczypospolitej około tysiąc osiemset jedenastego roku znajomość Mazurka Dąbrowskiego była powszechna wśród szlachty, chłopstwa, a nawet zorientowanych patriotycznie Żydów. Ale dlaczego w księdze i powiada się, i to dwukrotnie, że Mazurek to utwór stary? A w dodatku wygrywa go kurent w zegarze, który musiał być zmontowany dobrych kilkanaście lat wcześniej, skoro Tadeusz pamięta go z dzieciństwa, a jest młodzieńcem niespełna dwudziestoletnim, gdy rozgrywa się akcja. Mazurek powstał zaledwie w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku jako pieśń Legionów Polskich we Włoszech.
Do melodii, której autora do dziś nie udało się zidentyfikować, słowa napisał Józef Wybicki, skądinąd ów tekst uchodzi za najlepsze dzieło tego drugorzędnego poety. To był utwór marszowy, mający towarzyszyć żołnierzom. Powiada się, że powstał w Regionel Emilia szesnastego siedemnastego lipca, jego pierwsze publiczne wykonanie odbyło się trzy dni później, a pisemną wersję tekstu opublikowano dopiero w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. W Mantui w gazecie Dekada Legionowa. Dotarcie do ojczyzny zapewne zajęło mu trochę czasu, nie było przecież radia, nie mówiąc już o jakichś formach stałego zapisu dźwiękowego, płyty, taśmy. Zapewne znajomość pieśni ugruntowała się w kraju dopiero w czasach Wielkiego Księstwa Warszawskiego, ale jego granice nie obejmowały Litwy, miejsca akcji Pana Tadeusza. W tysiąc osiemset jedenastym roku. Mazurek w żaden sposób zatem nie był stary i raczej nie mógł być zakorzeniony w świadomości szlachty litewskiej, tym bardziej zaś chłopskiej, a już na pewno żydowskiej. Niezbyt wiarygodny wydaje się zatem fakt, że w Soplicowie w tysiąc osiemset jedenastym roku stoi zegar, który od lat wygrywa melodię obecnego polskiego hymnu narodowego, który oficjalnie został nim w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Nawias zamykający. Kropka. Jak więc wytłumaczyć Mickiewicza? To akurat chyba dość proste. Pisał swój narodowy poemat w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku. W Paryżu, już po epopei napoleońskiej i po upadku powstania listopadowego. Pisał go głównie dla emigrantów, swoich towarzyszy. Wówczas Mazurek miał już inny status niż dwadzieścia lat wcześniej, gdy był jedynie pieśnią żołnierską. Dla przedstawicieli wielkiej emigracji po tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku stanowił już tekst, mówiąc dzisiejszym językiem, kultowy, to znaczy emblematyczny i symboliczny. Dlatego też Mickiewicz umieścił go z taką atencją w swoim poemacie, nieco na przekór historycznym okolicznościom. Pieśń Legionów jest bowiem pierwszym na wskroś polskim lirycznym utworem romantycznym, mówi przecież, że polskość należy do sfery ducha, nie rozumu. Polska istnieje bowiem dotąd, jak powiada Wybicki, dopóki o niej myślimy i odczuwamy polskość, niekoniecznie zaś dotąd, dopóki istnieje polskie państwo i jego instytucje.